Kapitan gorzowskiej Stali Krzysztof Kasprzak. Krzysztof, jak oceniasz tegoroczne zgrupowanie drużyny w Karpaczu? Dobrze się bawisz?
Tak, jest fajnie, mamy dużo treningów właśnie obecnie. Przechodzimy, graliśmy w piłkę godzinę, teraz trochę w squasha jeszcze pogramy, później na siłownię i fajnie, że możemy tutaj, mimo że się integrujemy, jeszcze podtrzymać naszą kondycję, z którą wypracowaliśmy sobie zimą.
Poznaliście się już dobrze z nowymi zawodnikami naszej drużyny?
Tak, mi się wydaje, że z Matejem to tam wszyscy się znali, bo jeździliśmy w nim 2.12 roku i nowi chłopacy też są ok, więc z Piotrkiem Świderskim trenuję też na co dzień w Lesznie, u doktora Misiaka, więc praktycznie znamy się wszyscy jak bracia.
Jesteś już w pełni gotowy do sezonu?
Tak, już odbyliśmy dwa treningi w Gorzowie. Pierwszy trening w środę miałem w Ostrowie. Najpierw chciałem na takim dużym torze troszkę pojeździć przed tym Nową Zelandią, bo tam jest duży tor. Teraz także będziemy trenowali w czwartek, w piątek już w Gorzowie spod taśmy i mi się wydaje, że już to będą takie ostatnie przygotowania przed tymi sparingami.
Jak będzie wyglądało twoje zaplecze sprzętowe w tym roku?
Jak co roku mam 7 motocykli. 3 na Ligę Polską, 2 na Grand Prix, 2 na Szwecję. Tak zawsze to przygotowujemy, żeby po tym w poniedziałek pomyć te motocykle ligowe i żeby uszykować już na niedzielę, a ładujemy nowe na Szwecję, jedziemy na prom, więc tak samo po Grand Prix te dwa zawsze brudne zostają po Grand Prix w busie i prosto jedziemy na zawody polskie, więc na pewno ten silnik, który będzie robił punkty w Gorzowie, zawsze będzie tylko odpalany w Gorzowie i na Ligę Polską, bo to jest dla mnie priorytet i muszę robić te punkty, bo także sam na siebie liczę, kibice i działacze. No i też w Grand Prix chcę dobrze jeździć, w lidze szwedzkiej, chcę wszędzie robić dobrze, punktować.
Jak oceniasz składy pozostałych drużyn Ekstraligi? Twoim zdaniem gorzowską Stal stać na złoty medal w tym roku?
No jest takich, mi się wydaje, 5-6 drużyn, co stać ich na złoty medal, składy są wyrównane. Na pewno mamy Dream Team w Toruniu, ale wiadomo, mają ujemne punkty i na pewno też im się ciężko pojedzie w takim zespole, bo wiem, jak to jest, gdy jest 5 liderów, to jakoś tak nie służy atmosferze, więc ale tak jak mówię, mamy dobry zespół i będziemy się starali i martwimy się o siebie, żeby wejść do czwórki, to jest plan ten minimum, a później już co Bozia da, to będziemy się starali walczyć jak najlepiej, przede wszystkim, żeby miały nas kontuzję.
Co jest największym atutem naszej drużyny w tym roku?
Mi się wydaje, że wszyscy Równy zespół mamy. Iversen powinien utrzymać formę, Matej także wraca do Gorzowa, to jeszcze do domu dodam mu skrzydeł. Zeszły rok miał bardzo dobry. Ja powinienem jechać troszkę lepiej. Dwóch juniorów mamy. Bartek oczywiście już z zeszłego roku zostaje ten sam, bardzo dobry. Adrian Cyfer jedzie całkiem inaczej w tym roku, gdy obserwowałem na treningu. Dlatego Piotrek Świderski ambitny i Linus Sundström, także Tomek Gapiński, więc mamy dobry zespół, młody. Nie ma jakiegoś tam takiego super lidera doświadczonego czy tam starszego, tylko wszyscy jesteśmy w podobnych rocznikach i mi się wydaje, że to sprzyja dobrej atmosferze, bo jest wesoło i młody zespół i każdy sobie pomaga.
Co chciałbyś powiedzieć kibicom chwilę przed rozpoczęciem sezonu?
No na pewno zachęcam wszystkich do przychodzenia na stadion. Bez waszej pomocy to tutaj nie damy rady. Wiadomo, żużel bez kibiców nie ma szans, żeby się to odbywało i słyszymy ten doping i mimo że w zeszłym roku nam zabrakło tego małego punktu nieszczęsnego do play-off, to w tym roku mam nadzieję, że wszystko się potoczy, że już wcześniej załatwimy sobie te play-offy i nie będzie takich nerwówek jak rok temu. Dziękuję przy okazji wszystkim kibicom za doping i sponsorom, zarządowi klubu, że tak dobrze prowadzą ten klub. A ja ze swojej strony tutaj będę się starał dać jak najwięcej i na torze, i dla zespołu, bo jestem kapitanem i także będę się starał godnie reprezentować barwy Polski i Stali Gorzów Grand Prix. Jest nas tylko dwóch, ja i Jarek, więc oby ten sezon był udany.